Się szczerbcem jako mieczem koronacyjnym, co następnie weszło do tradycji. Miecz ten, który legenda łączy z Bolesławem Chrobrym, nie ma do dziś w pełni wyjaśnionego pochodzenia. Jego powstanie niektórzy widzą w dwunastym, inni w trzynastym wieku. Z wielu hipotez na uwagę zasługuje ta, która wiąże Szczerbiec z osobą księcia kaliskiego Bolesława Pobożnego, zmarłego w tysiąc dwieście siedemdziesiątym dziewiątym roku. Łokietek był ożeniony z jego córką Jadwigą i wiele zdaje się przemawiać za tym, że Szczerbiec tą drogą trafił do księcia Władysława i jako pamiątka rodzinna został użyty w czasie koronacji. Wtedy też prawdopodobnie pochwa miecza została ozdobiona tarczą z orłem białym w koronie, z czasem przeniesioną na głownię miecza.